Święta krasnoludków. Bal na stawie. Głęboko w lesie kryje się liliowy staw. Na jego wodach unoszą się piękne, chronione nawet przez człowieka, białe lilie. Ich duże, rozłożyste liście zapewniają cień larwom ważek, które raz do roku dają najpiękniejszy pokaz, jaki widzi las. Gdy larwy szykują się do wyjścia z wody, przez kilka dni wychylają z niej pyszczki, by przyzwyczajać się do oddychania powietrzem. Krasnoludki, widząc to, szykują się na wspaniały spektakl. Zanoszą na liście lilii stoły i krzesła, szykują jedzenie i napitki, zapraszają grajków i czekają. Aż w końcu, gdy jest dobra pogoda, ważki zaczynają wychodzić z wody. Najpierw są zmokłe jak kurki i nieporadne, ale w końcu wysychają i zaczyna się ich lot. Tysiące kolorowych ważek zaczyna tańczyć w powietrzu. Ich skrzydła lśnią w słońcu kolorami tęczy, a krasnoludki podziwiają je i zagrzewają do prób latania. Wyławiają ważki, którym skrzydełka na powrót zamokną i pomagają wyschnąć. A gdy zbliża się noc, zapalają latarnie i zaczyna się właściwy bal na stawie. W świetle lamp i księżyca, w towarzystwie setek skrzydeł i muzyki, krasnoludki ucztują i tańczą, ciesząc się z nowych mieszkańców lasu. Na sesji ratowanie podtopionych ważek. Konkurs tańca. Misja ratunkowa. Jeden z liści, na których biesiadują krasnoludki, oderwał się i odpływa. Organizacja plenerowej uczty, zabezpieczenie ogniska, przywiezienie rzeczy i gości, sprzątanie po zakończeniu. Wyścigi wpław. Rysujemy na kartce jezioro, zaznaczamy start, metę, 5 punktów i mówimy graczom, że te punkty to boje z pustych orzechów włoskich. Na każdej z nich jest flaga. Wygra krasnoludek bądź zespół, który zdobędzie najwięcej flag. Postacie graczy są jedną z dwóch lub trzech drużyn. Jeśli gra jedno dziecko, dowodzi trzyosobową drużyną, decydując kto gdzie płynie. Szybkość i sprawność pływania ocenia się poprzez testy zwinności. Podniesienie na duchu bardzo smutnego krasnoludka, który został na brzegu, bo nie umie pływać i boi się wody. Przedzimie. Krasnoludki są bardzo pracowite i kochają jeść. Z tego powodu przywiązują bardzo dużą wagę do gromadzenia zapasów na zimę. Ma ich być nie tylko mnóstwo, ale mają też być ładnie układane, segregowane, pakowane i opisywane. Serce krasnoludkowego domu to kuchnia, a kuchnia wymaga spiżarni. Po zakończeniu gromadzenia zapasów urządzane jest przedzimie, czyli uczta nad ucztami. Krasnoludki jedzą i piją i świętują ukończenie wielotygodniowej pracy przez całe 7 dni. Ważnym elementem święta jest konkurs toastów, który odbywa się wtedy codziennie. Każdy chętny krasnoludek może wstać, unieść kielich jagodowego soku i wznieść toast.
O północy wszyscy obradują, który z toastów był najciekawszy, po czym wręczają zwycięzcy medal. Niech mu szczęśliwa gwiazda świeci, niech mu piasek do butów nie wpada, niech go deszcz nie łapie na ścieżce. Na sesji wymyślanie toastów. Wyprawa do mieszkającej w lesie krasnoludkowej znachorki z zaproszeniem i pomoc jej w dotarciu na miejsce. Pojedynki w zapasach na ringu. Krasnoludki lubią gry słowne, chodzi oczywiście o walkę wręcz, a więc testy siły. Odparcie ataku mrówek złodziejek starających się zabrać suszone owoce. Pomoc małemu krasnoludkowi, którego rozbolał brzuszek od zjedzenia surowego ciasta. Wyjaśnienie leniwej wiewiórce, dlaczego zapasy na zimę to ważna rzecz. Festiwal baniek mydlanych. Gdy zima się skończy, krasnoludki zakasują rękawy i urządzają gruntowne wiosenne porządki. Myją okna, czyszczą rynny, porządkują spiżarnie, robią wielkie pranie i szorowanie. A gdy praca jest już zakończona, strażnicy wyruszają do leśniczówki zdobyć nowy płyn do naczyń, mydło i inne tego typu produkty. Resztki detergentów z poprzedniego roku wykorzystywane są natomiast w czasie festiwalu baniek mydlanych. Bańki puszczają wtedy wszyscy, od dziadka do wnuczki, od młodego strażnika do krasnoludka na emeryturze. Całe wioski mienią się barwami tęczy, młode krasnale polują na bańki, a ponadto urządzane są koncerty i tańce. Na sesji bitwa na bomby z wodą robione w płatkach kwiatów. Strzelanie z dmuchawki do baniek na punkty, testy zręczności. Pomoc krasnoludkowej staruszce trzeba zaplanować, a potem zrobić porządki w jej domku. Wyjaśnienie dzieciom, dlaczego konserwacja i dbanie o rzeczy jest ważne. Czyszczenie komina, łatanie dachu itd. Konkurs recytacji, dziecko może powiedzieć wierszyk, oraz grania na instrumentach, test charyzmy. Organizacja przechowywania chemii do sprzątania, by krasnoludkowe maluchy się do niej nie dostały.